Ale że to ten Dekros?
Ale że to ja? A że Sawars?
Masz pięknego skina.
Dzięki, ty też.
Ogólnie umiesz robić content?
Czy umiem robić content? Zobaczymy, to jest dobre pytanie.
Umiesz speedbridge'a?
Umiem speedbridge'a, patrz to, patrz to. Ja umiem Godbridge, Godbridge, Godbridge.
To pokaż to.
3.
O, dobra, dawaj Godbridge.
No, content, content. Ej, ja żartowałem! Ej, nie no, ja nie umiem Godbridge'a, żartowałem! O kurde, ale coś mi wyszło!
Chłopco Godbridge'a zrobił, co za nie wiem. No to już możesz powiedzieć, że jesteś lepszy od Fomiego.
Tak. Fommy umiem Godbridge. Wyzywam cię na pojedynek Pokémon. A, bo ty już ich zniszczyłeś.
No.
A, okej. Lecimy. Co myślisz o TNT jumpach na koksie?
Oka?
Ta? Myślisz? A fireball'e? Jumpy?
No ostatnio trochę je znerfili z tego co.
Polepszyli. A właśnie, Sawars, bo jeszcze się nie umawialiśmy. Ile mi dajesz pieniążków za odcinek? Co myślisz o tym, że Mail jest bocikiem?
Mailcie z bucikiem, mogę oglądam.
Jest bocikiem. Ty, ej, bo my tu nie mamy jednego klocka wełny postawionego. Coś niezbyt dobrze obudował łóżko.
<laughs> Pewnie ja.
To pewnie były duchy, po prostu zniszczyły. Duchy na Bedwars o 3:00 w nocy? Zagrałem arenkę Bedwars o 3:00 w nocy, nie uwierzysz, co się stało, dwukropek, o mój Boże. No auto mi jedzie! Frajerze!
Ale że tak rozwyzywa?
Masz content, masz content. Jak to będzie? Jak to będzie? Czekaj, trzeba wymyślić tytuł. Obudowałem łóżko obsydianem o 3:00 w nocy. Nie uwierzysz, co się stało. Dwukropek, wyskoczył z niego mini Mike. Taki kurcza, oj, no i zginę. No i nie mam kilofu. Ja pierdzielę. Wyobrażasz sobie, że prosisz mamusię, aby ci na urodziny kupiła cheaty do Minecrafta?
<laughs> Tak.
Robię tego, 2, 1, start.
Idę czadnie.
Wytnij to, dobra, wytnij, wytnij. Okej.
Co to było?
Sawars, jesteś aspołeczny?
Czasami. Dobra.
Ale pytam, bo oglądałem film do Mordo. Jak reklamował Raid Shadow Legends. Jesteś aspołeczny? Pobierz tą grę. Ja pobrałem, idealnie się zmienia.
Uwaga! O Jezus!
Adam Małysz.
Dalej oglądam bajki.
Ja też. Ja oglądam Ninjago na przykład.
Nie no, bajki są koks.
No właśnie, zdecydowanie Koks. Ninjago jest jedną z najlepszych w ogóle seriali, bajek, jaką obejrzałem. Spidermana na przykład teraz oglądam.
Dobra, czekaj, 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 ci pomagam, ci pomagam! Lecę, tutaj rozwalam beda, dobra, lecimy.
O! A, dawaj go, dawaj go, Sawars. O, zginąłem. Tego to wytniesz, dobra?
<laughs>
Esa! Co myślisz o Teamie X? O. Elo! Czaj, że mi dali bana na streamy za wiek na YouTubie, ale napisałem odwołanie. Boże algorytmie, daj nam zasięgi, abyśmy stali się tak popularni jak youtuber Fommy.
Przypominam ci, że ja mam 1000, po 200 wyświetleń na film, a ty masz po 10 tysięcy.
No i co z tego? Żadny inny.
Ja spadłem.
A o nie, o nie! Kurczaki pieczone.
Czekaj, teraz robimy coś takiego.
A w ogóle wiesz, że gówno to dowiedziałem się ostatnio, że to zamiennik wszystkiego, w sensie powiedz cokolwiek, powiedz jakiekolwiek słowo.
No. Majonez.
Mogę zamienić to, mogę powiedzieć, zamiast daj mi ten majonez, daj mi to gówno, nie? Gówno to zamiennik na wszystkie słowa.
No. Ej no, rzeczywiście.
Padłem, sorry, krzyk pterodaktyla? Chce pani usłyszeć krzyk pterodaktyla? Przecież jak moja druga wbita to jest odłączenie internetu, chłopie. Ja mam dwie szanse.
Tak.
Wbita, zaraz wyłączasz. Nie, nie wyłączę zaraz, odłączenie internetu. Także trzymam się na krawędzi.
Tak.
Ty, bo nawczy, czekaj, nie bij go, nie bij go, trzeba z nim zrobić kont. Nie bij go, nie bij go. Nie bij go.
<laughs> I to był ten content.
Nie! Dobra, oglądamy Sawarsa, oglądamy Sawarsa. Sawars będę ci komentował, dobra? Teraz Sawars idzie do przodu. Zobaczymy, co zrobi tym razem. Czy będzie to kolejny ciekawy ruch? Uuu, Fireball jump. Niesamowity ruch ze strony tego użytkownika.
Myślę, że będziesz idealnym komentatorem, wiesz?
Nie no, co myślisz o Konopskim?
Podróba tego, Dekrosika.
Tak, chyba Dekrosa też tak myślę.
<laughs> A.
<laughs> Do Konopskiego. Zabił cię!
Mieliśmy tego fraga.
Nie patrz na
Robimy fokusa na białych.
Dlaczego? A.
<laughs> Zgadzam. Zgadzam, dobra.
Nie mogę. Mama, mogę trochę minut więcej, bo nagrywam odcinek z idolem. No, przedłużyłem sobie czas. Czekaj, idę na nich, robię bridge.
Bo to w ogóle idzie gdzieś indziej, tu pink nas leci.
A. Skaczę tam, Sawars, dam radę. O, nie skoczyłem. Nie wyszło mi. Zbyt ciężkie zadanie. O, no ty różowej!
No nie! Leci klepa, Dekrosi kontra...
Kurde, no nie. <laughs> No ja depresję dostanę. <laughs> Dostałem depresję przez Kokscraft o 3:00 w nocy. Nie uwierzysz. O, ale mi rozwaliło.
Jaka dobra akcja, jaka dobra akcja, dobra. Nie, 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 po...
A, chłopie, Majka masło mnie zabija, no.
Mnie też.
Ach, depresja.
Wiesz, jakie ja w ogóle mam niefarta w życiu? M, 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 M!
A, no frajer z niego. Dobra, zabity.
Masz.
Na ciebie. Nie dobra, co to było?
Za to, że jesteś moim idolem.
A, to jest zapłata za nagranie odcinka, mam rozumieć.
Tak.
A gdzie jest jeszcze to Porsche, które mi obiecałeś?
Też nie.
<laughs>
No bo ja myślałem, że to ten.
Kamilo 09? Nick zasługuje na pochwałę imo. Dawanie swojego wieku w niku.
No, jakby też, dla mnie to jest po prostu śmieszne, nie? Bo ja umieram.
Ale jeżeli ktoś tego nie robi dla żartu. Ej, zastanawiałem sobie się, czy nie założyć swojej mamy Discorda. I żeby dodać ją na serwer Discord jakiś.
Ej, rozwalałem, uważaj.
A! A! Nie wiem, spadłem.
O Jezus.
Oho, dobrze, zabijesz, zabijesz. Dobrze, let's go!
Dobra! A właśnie, to jest mapa walentynkowa.
O, ale że trafiliśmy na nią. Sawars, to jest przeznaczenie imo. Nie no dobra, widzowie, nie szykujcie nas.
Bardziej mi chodziło o to, że jest jakieś <clears throat> miesiąc po walentynkach?
A wiesz, komu dałem walentynkę?
Mamie?
Też. <laughs> Też.
A dałem walentynkę Fomiemu. I Fomi powiedział, że zostanie moją walentynką.
Jesteś chory?
No jestem chory.
A, no to napiszcie w komentarzu dla Dekrosa Znicze.
I między innymi też dlatego filmów nie ma. A widziałeś te stare filmy Fomiego na jego starym kanale?
Tak, ja pamiętam, że kiedyś tam obejrzałem jego film z jak wybił się Dreamy, no.
I to stary kanał Fomiego powinien oddać w ręce jego babci. Jego babcia robi tak dobry content. Boże, tak bardzo chciałbym nagrać film z babcią Fomiego.
<laughs>
To oznacza, że są problemy. O kurde, mi sam postawiłem TNT.
To oznacza, że mają... <laughs> Jak wy to wyrałem? Ja pierdzielę. <laughs> Zginąłem. Nie, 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 nie. O dobra, żyję. Czekajcie, idę tam pomóc.
Ale ona jest, ma jakiś, kurczę, ona jest jakaś, kurczę, nie w sosie, wiesz? Bo ona tak jakoś, kurde, albo brat może za nią gra, co nie umie grać, nie?
No wiem.
X Maja 6. A nie, bo to Łukasz Ojad. Nie mam kifola.
Czekaj, shift.
Ale może mam pomysł, ucieknijmy,
<laughs>